Dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim widzieliśmy, że tutaj czeka nas ciężkie spotkanie. Takie też było. Staraliśmy się grać piłkę, pierwszymi strzelić gola, przejąć gdzieś inicjatywę w meczu. Wydaje mi się, że w pewnym okresie, czy też czasowym w pierwszej połowie gdzieś tam nam się to udawało. Głupia stracona bramka do przerwy. Przytrafił nam się jeden, można powiedzieć, błąd, który spowodował ciężko nam później było rozmontować gdzieś dobrze, bardzo dobrze grającą obronę Jagiellonii i nie wywozimy stąd punktów, czy też punktu, także na pewno gdzieś tam musimy popatrzeć na swoje błędy, bo gdzieś tam kreujemy, gdzieś tam utrzymujemy się przy piłce, stwarzamy te sytuacje, chociaż dzisiaj nie było ich tyle klarownych, tak jak w ostatnich meczach, ale no też gdzieś tam jeden czy może dwa błędy w meczu powodują to, że stracimy te bramki. To też się trzeba tutaj nad tym zastanowić i być bardziej skoncentrowany, żeby tych błędów nie popełniać.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
A ja mam pytanie, trenerze, tutaj z pana lewo. Jerzy Błachowski, Radio Białystok. Oglądając mecze pana drużyny ze Stalą i z Wisłą na własnym stadionie i dzisiejsze, to tak jakby Termalica miała większy respekt, bardziej się bała, to była kwestia wyjazdu, własnego boiska, właśnie tej różnicy, czy jednak renomy Jagiellonii chociażby. Nie było tylu sytuacji, o których mówił pan chociażby z meczu ze Stalą czy z Wisłą.
No stąd to się wiązało, że Jagiellonia dla mnie, w mojej ocenie, jest lepiej zorganizowanym zespołem w obronie i naprawdę ta organizacja jest na wysokim poziomie i trzeba było się tutaj mocno nagimnastykować, żeby tę sytuację tworzyć. Tak jak mówię, jeszcze na pewno ta bramka stracona do szatni gdzieś tam utrudniła te zadanie. Ale wierzę w swój zespół, że to, co robimy, przyniesie kiedyś już może w najbliższym meczu korzyść, bo się rozwijamy. Tak jak powiedziałem wcześniej, też zawodnicy niektórzy dopiero zdobywają doświadczenie w tej klasie rozrywkowej, ale jak najszybciej chcemy po prostu przejść na wyższy poziom wykorzystywania gdzieś tam swojej przewagi w niektórych meczach, bo nie zawsze będziemy gdzieś dominować, ale przede wszystkim realizacji momentów, które stwarzamy.
Dzień dobry, panie trenerze, Andrzej Jakubowski, Jagiellonia.net. Ja mam pytanie takie w kwestii, na co przygotowywaliście się jadąc do Białegostoku i co było największym zagrożeniem, jeżeli chodzi o drużynę Jagiellonii w pana przekonaniu?
Znaczy no, wiedzieliśmy przede wszystkim, że Jagiellonia ma bardzo dobre przejście z obrony do ataku i tutaj musieliśmy mądrze rozgrywać piłkę, żeby jej nie tracić, bo wiedzieliśmy, że to może skończyć się dla nas źle i w fazach, dużo faz gry było takich, że żeśmy tracili piłkę i szybko żeśmy ją odbierali, także gdzieś tam byliśmy na to przygotowani. Wiedzieliśmy też o stałych fragmentach gry, gdzie są bardzo, bardzo groźne i można powiedzieć, że wygrała tutaj troszkę może bardziej doświadczona drużyna, która gdzieś czekała na tą jedną, dwie sytuacje i strzeliła tą bramkę, także jest nad czym popracować, popatrzeć i przekazać zespołowi, żebyśmy to my w następnym meczu lepiej funkcjonowali i wyciągnęli wnioski.
Dzień dobry. No myślę, że wszyscy widzieliście tutaj, że za nami dzisiaj bardzo trudne spotkanie i na pewno sporo zdrowia włożyliśmy w nie. Od strony taktycznej na pewno za nisko się cofnęliśmy w tej pierwszej połowie i ten nasz pressing nie funkcjonował tak, jakbyśmy chcieli. Na początku drugiej połowy na pewno to lepiej wyglądało. Na początku drugiej połowy na pewno to lepiej wyglądało. Natomiast mimo tego wszystkiego to jednak gdzieś mieliśmy lepsze sytuacje, bo do przerwy dwie miał dobre Andrzej Trubeha, po przerwie miał dwie dobre Fiodor Czernych i na pewno spokojnie by się grało, gdyby padła bramka na 2-0. Ale też w ważnym momencie strzeliliśmy bramkę do przerwy, w momencie takiej na pewno, w momencie, kiedy ta bramka gdzieś tam nie wisiała w powietrzu, tak powiedzmy, trzeba by też uczciwym tutaj być. Na pewno można być zadowolonym z tego, jak funkcjonowaliśmy w defensywie, ale wiemy, że to też musimy gdzieś tam krok do przodu zrobić, jeśli chodzi o grę ofensywną i teraz mamy dłuższy tydzień, na pewno będzie możliwość popracowania nad tym. Ja myślę, patrząc na tą naszą tutaj historię, zwłaszcza moją, z tymi Beniaminkami, to może Państwo są rozczarowani, ale ja jestem zadowolony z wyniku i wiem, jak tutaj nasze mecze wyglądały do tej pory zawsze z drużynami, które tu przyjeżdżały i wywoziły stąd nawet nie remis, a 3 punkty, więc to są punkty bardzo cenne i je sobie dodajemy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
To ja mam pytanie, trenerze, zastanawiam się tak, kto to kogo w tym meczu zaskoczył? Czy wy Termalikę, bo nie pozwoliliście im jednak rozwijać skrzydeł, tak jak grali ofensywnie ze Stalą i z Wisłą, czy jednak oni was tak trochę usypiali, usypiali, usypiali tą taką wolną, mozolną grą, rozgrywaniem akcji?
No to na pewno jest drużyna, która bardzo mocno kładzie nacisk na utrzymanie się przy piłce i na pewno w tych poprzednich meczach stworzyli bardzo dużo sytuacji, więc tutaj z tego na pewno jesteśmy zadowoleni. No ale też mówię, my też troszeczkę więcej Musimy stwarzać, myślę, że musimy być bardziej aktywni jeszcze na bokach, bo dzisiaj jednak nie funkcjonowaliśmy tak dobrze na bokach, jak choćby w ostatnim spotkaniu, więc tu też musimy być aktywniejsi.
A zapytam jeszcze o kwestię napastników, bo pan mówił, że ci, którzy zostają, to wystarczą. Tutaj Jagiellonia zgłosiła do rozgrywek Ognjena Mudrińskiego i dzisiaj widziałem go na trybunie. Pierwsze, co się dało zauważyć, że on bardzo zrzucił masę. Wygląda dużo lepiej niż wyglądał wcześniej. Czy jednak doszedł pan do wniosku, że taki napastnik jest potrzebny w Jagiellonii? No bo też zmiana Trubechy po pierwszej połowie też nie świadczy jakby o tym, że grał bardzo dobrze.
No tak, tylko też ten chłopak przez trzeciej ligi, jeżeli tak będziemy gdzieś tam szybko wydawać ocenę takim zawodnikom, no to nigdy, no
Nie, to nie ocena, to stwierdzenie faktu.
dobrze, no ale ma pan rację, panie Jurku, tylko jeżeli tak będziemy podchodzić, to wystawimy młodego chłopaka, zagra 40 minut słabszy, więcej nie zagra. No to jest tak samo tutaj, to jest chłopak, który potrzebuje się przestawić, albo komuś trochę zaufania damy i w niego zainwestujemy. Ja nie mówię, że on ma grać w każdym meczu od początku, natomiast też nie jest proste dla niego, tak? Wydaje mi się, że ja sam analizując swoją pracę, gdybym cofnął pewne rzeczy, mógł cofnąć pewne rzeczy, to czasami też tak było, że w dwóch, trzech przypadkach po jednej rundzie zrezygnowałem z zawodnika, a nie każdy się aklimatyzuje od razu w danym zespole, więc tu troszeczkę musimy być cierpliwi. Ja też wiem, że na co Andrzeja stać. Okej, on nie zagrał, ja się zgadzam z opinią i myślę, że on też, bo to jest rozsądny chłopak, natomiast ma swoje atuty, wierzę, że jeszcze się przekonacie, a myślę, że gdyby dzisiaj dwa razy uderzył mocniej, to tego pytania by też nie było, nie? Ale to akurat jesteście, macie tą przewagę, że zawsze po meczu wiecie lepiej. Natomiast co do Igena, zobaczymy, co się na dniach wydarzy, o tak powiem.
To jest kwestia tego, że on może w tej drużynie funkcjonować, on może do niej wrócić, czy może tu chodzi o to, żeby może wystawić go bardziej na widok publiczny i gdzieś oddać po prostu.
My mamy jeszcze, mamy jeszcze, czekam na Bartkę Bidę, który też jest napastnikiem dla mnie, przesonego. Maciek Twarowski wrócił do treningu. Mamy swoich też młodych chłopaków i na pewno powiedziałem, że gdzieś to myślę, że przekonujecie o tym, że te słowa nie są rzucone na wiatr. Ci chłopcy dostają szansę, ja też teraz na nich czekam.
Żeby było jasne, bo ja nie jestem przeciwko Ognjenowi. Jeżeli jest człowiek...
Pan jest jego zwolennikiem.
Nie, tak, jeżeli nie, uważam, że jeżeli człowiek jest w klubie i płaci mu się duże pieniądze, to jest naprawdę bez sensu, żeby go trzymać w rezerwach, kiedy on nawet na ławce w Ekstraklasie zyskuje na wartości.
Przede wszystkim on nie przepracował okresu przygotowawczego, pamiętajmy o tym, tak? Dani dzisiaj wszedł i dał dobrą zmianę, tego nie poruszyłem, ale wiadomo, niektórzy się domagali, żeby wcześniej wszedł. Wejście jego wcześniej spowodowało, że ludzie później by mieli inne zdanie trochę. To trzeba wpuścić zawodnika, kiedy jest do tego gotowy i Dani popracował mocno fizycznie i dzisiaj na pewno dał pozytywną zmianę. Co do niego, to jest jeszcze okienko transferowe otwarte.
Okej, dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam pytanie a propos naszego stopera, jak wygląda jego zdrowie, o Israela Puerto. Coś już więcej wiadomo?
Jedzie w tej chwili,
Wyglądało to strasznie.
aż mi ciarki przechodzą do tej pory, nawet jak teraz pomyślę, bo myślę, że tutaj dużo wniósł do zespołu i o godzinie 18 ma rezonans, więc myślę, że to dzisiaj też nie wiem, czy będzie od razu odczyt. Będziemy wiedzieć, no nie wiem, najpóźniej w poniedziałek trochę więcej, także nie chcę nic mówić, bo powiem optymistycznie, a tak nie będzie, czy odwrotnie, no jedynie co, że może nie będzie tak źle.
A jak to się stało, że nie dostał od razu kartki?
Ja.
Tam to było przypadkowe jakieś, bo to trudno było zauważyć.
Mogę odpowiedzieć na każde pytanie, ale za sędziego nie odpowiem.
Czy to było przypadkowe, czy zupełnie jakieś?
No, starcie na środku boiska, więc trudno powiedzieć, to do zawodnika mieć pretensje. No. Oni obaj weszli mocno w piłkę.
Mam jeszcze pytanie o środek pomocy. Dzisiaj Martin Pospisil, o ile gra, jeżeli chodzi o odbiory, ponownie jak najbardziej bardzo pozytywnie, natomiast co się z nim dzieje, że on nie potrafi zagrać tak do przodu, tak jak jeszcze jakiś czas temu potrafił im pomagać?
Ja powiem szczerze, że nawet przed meczem o tym dzisiaj rozmawiałem z nim indywidualnie, że już jest progres, jeśli chodzi o pewne rzeczy, ale na pewno my wiemy, jak wygląda Martin w formie. I dzisiaj miał dwie takie możliwości zagrania do dosłownie otwierających piłek na sam na sam. Raz do Jesusa i Maza i drugi raz nie pamiętam, czy to był Jesus, czy chyba też Jesus się spóźnił. Także też czekam na tą jego grę ofensywną. On sam też, proszę mi wierzyć, że on bardzo, bardzo chce i sobie zdaje sprawę, że myślę, że jest mu potrzebna taka właśnie asysta, powiedzmy, nie z tego fragmentu, ja tu nie odbieram, bo to też jest asysta bardzo ważna, ale taka, żeby trochę gdzieś tej pewności siebie po tej ostatniej rundzie złapał, bo ja już widzę na treningach, że na pewno jeśli chodzi o fizykę, poszedł do góry i teraz po prostu no, nie ukrywam, że chciałbym, żeby właśnie taką jedną, drugą piłkę dał, na pewno mu to pomoże.
Jasne. Jeszcze kolejna rzecz, która gdzieś tam z trybun rzuciła się w oczy, to to, że brakło dzisiaj przerzutów na drugą stronę boiska. Bardzo często, szczególnie tutaj po stronie Tomka Przykryła.
Tak, zwłaszcza, że w tych dwóch poprzednich spotkaniach bardzo dużo to graliśmy, nie? I dzisiaj pozamykaliśmy się sami kilka razy w bocznym sektorze i nie zmieniliśmy strony. Tam chyba 2-3 razy Dani po wejściu otworzył i od razu coś się działo, także zgadzam się.